Chciałbym wam coś pokazać, no szybko. I właśnie wam ogólnie coś opowiem. Otóż zainstalowałem sobie farming, jak dobrze wiecie, tak? Zainstalowałem sobie farminga, ale większość was, którzy oglądają, nie dają łapki w górę i nie subskrybują, więc poproszę o to, abyście zasubskrybowali. Dobra. Więc i to jest ten New Holland. Ja wam ogólnie pokażę właśnie. To jest początkowa wersja farminga. Patrzcie, w środku tak mniej więcej niego wygląda. Tutaj widać animację zbierania się ziarna. Też tam jakaś słoma wylatuje z tyłu. Dobra, i to tyle. Teraz chciałbym wam ogólnie jeszcze pokazać coś innego, to poczekajcie. Dobra, widzowie, wchodzę na mój pierwszy serwer. Dobra. I ogólnie miałem, ja wam pokażę, jaki traktor miałem klasa, nie? Bo teraz sobie zakupiłem John Deere'a. No widzicie, nawet tutaj stoi. Tu jest ten New Holland. Ja go chciałbym sprzedać, bo mi nie jest w ogóle do niczego potrzebny. Czekajcie. Tutaj pojazdy New Holland. Sprzedaj. Tak. On mi raczej już nie będzie potrzebny. Dobra. To wszystko. Ile mam? 140. Dobra. Ej, właśnie patrzcie, mam John Deere'a, nie? Kupiłem se. Więcej w nim do dupy wygląda, jakby miał określać. Patrzcie, no do dupy. No naprawdę. Ale mam takiego samego, taką samą zabawkę, wam jeszcze pokażę. Może go potem sprzedam, bo po prostu chciałbym nim zrobić żniwa, to... O jasna cholera. Podnieś się. Raz. O. Jak tak wygląda, no to mniej więcej tak, no. Dobra, jak wygląda w ogóle jakakolwiek ta animacja tego? No mniej więcej dobrze, jakbym miał określać. Okej, no fajnie to wygląda. Dobra, to tyle. Mam jeszcze też tego. Miałem ropę. Mówiłem wam, że miałem ropę. Nawet nie wiem, czy wam mówiłem, że miałem ropę. Czekajcie, ropa mouse. Tu jest ropa mouse. Właśnie to miałem i ten header jeszcze do tego, nie? I właśnie ten, ja wam pokażę, jak ciągnik miałem, jakiego klasa, tylko tego, nie, nie tego, tylko tego klasa miałem. No do dupy wyglądał, naprawdę, no nie podobało mi się to, do zobaczenia i cześć.